Aktywne lato z Radiem ZET przyjechało do województwa podkarpackiego. Jesteśmy w Krośnie, gdzie zaraz wyruszamy zwiedzać atrakcje, ale zanim, proszę bardzo, dla Państwa voucher dla naszej zwycięskiej rodziny. Marcin, Basia, dziewczyny, Maja i Laura. I zaraz wyruszamy. Zyndranowa, co to za miejsce?
Zyndranowa to jedna z wielu łemkowskich wsi. Wyróżnia się tym, że w Zyndranowej do dzisiaj żyją, mieszkają Łemkowie. Rozmawiamy tutaj w domach po łemkowsku.
A czy moglibyśmy pana poprosić w takim razie, żeby pan zaprosił naszych słuchaczy tutaj do Zyndranowej?
Barz krasni prosymë wszëtkëch do òdwiedzeniô seła Zyndranowa.
Myślę, że tego tłumaczyć nie trzeba. Serdecznie zapraszamy do Zyndranowej.
W moim ogródecku rośnie rozmaryn.
Basia, Marcin i córki cały czas zwiedzają. My już powoli będziemy uciekać, a już teraz zapraszam Was serdecznie za tydzień na aktywne lato z Radiem ZET w Kołobrzegu. Do zobaczenia, do usłyszenia.